Siemanko, siemanko, z tej strony Suchy. To jest drugi odcinek serii z gry Dungeon Defenders. Jest ze mną Archu, Dubi.
Siemanko.
Siema.
No i o, oraz gościnnie w naszym odcinku jest Janis.
Cześć.
To jedziemy na drugą mapkę.
Dobra, wczytywanie! I jedziemy.
Czytywanko, czytywanko.
Ej, to Janis idzie ze mną na środek.
Nie, to jest kolorowo. Ja idę w dół.
No git.
Ja idę w dół. Tam jest.
Janis jakby co mało gra, więc nie miejcie do niego pretensji.
Bierzemy po
Jeśli
No właśnie, bo
jednej skrzynce.
będzie się o coś pytał.
dopiero dzisiaj go wprowadziliśmy w tą grę, więc...
Daj mi ktoś skrzynkę.
Ty wyjazd mojego rewiru szmondaku.
Idę po skrzynkę.
Ja też. Archu! Ja tutaj jestem z
Co?
A ja nie...
Janisem.
Aha.
Ja nie chcę skrzynek.
Ja na środku jestem, tam jesteś u góry po lewej. Na mapie.
Dubi.
Co?
Dobra.
Możesz dać mi trochę many?
No to idź po jedną skrzynkę, jest u góry. Włącz sobie mapę na shifcie.
Właśnie.
Przycisk shift.
No dobra, biegnę tam. Czekajcie, ja tu od razu dwa lasery walnę.
Dobra. Dobra. Ale to wiesz, tutaj gdzie ja jestem, dawaj.
No na tych schodkach mniej więcej.
No.
Boże, cztery te muszę postawić.
No da...
Dobra, u mnie git.
Wiecie, że na pierwszej placy będzie od razu osiemdziesiąt cztery stworki.
No.
Dobra.
Damy radę.
Ode, ode mnie idzie dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem u mnie też.
U mnie też.
U mnie, u nas tak samo.
dziewiętnastu pałkarzy i dziewięciu łuczników.
Ej, Janis, rozstaw gdzieś tak odtąd do tąd.
Czekaj, to jest twoje, tak? Czekaj, czekaj, ja skminię.
Czyli Archu i Janis są na jednej, tak?
Ja tutaj ustawiam.
Nie, bardziej tu, patrz.
Nie.
One będą ich blokowały. Przed tym daj. Daj prawy traj przed tym ustaw.
Ja nie mogę. A ja może mi coś tutaj... Dobra, dam sobie radę.
Warnąć tam ci jak coś?
Dobra, gramy pier-, pierwszą rundę.
Jak ty to ustaw? Nie.
Dobra, ej. Czekajcie, ja jeszcze suchemu ustawię to i wracam.
Nie potrzebuję, gramy, dawaj.
Dobra, dawajcie, mniejsza z tym tam.
Dobra, G.
Jak ktoś nie będzie się dawał rady, to mówcie od razu.
No. To co? Jedziemy.
Ty, może ja dam ten, <laughs> też osłonę.
Dobra, nic nie dawaj, graj teraz.
Dobra, nie, na razie nie dawaj, ja tutaj dam moje dalej. No, musiał dać.
O, o, o.
No ale ty stary siekasz, to jest nie fair.
No co za menda.
No, a co myślisz, że będę robił?
<laughs> Stał i czekał, aż moje coś ich sieka.
Tak, tak, osiem razy.
Ja sobie zaraz postawię działko, jak ich wypieprzę w powietrze to.
Jak ty jesteś wulgarny.
Po co tu walisz, jak tu jest zblokowany już?
No i co, ja chcę jeszcze jedno.
Jakieś dwa tłuny mi uciekły.
Dobra.
Dobra.
Gonię ich.
Oj.
Dobra, dogonię.
Czekaj, niech wyjdą.
Dogoniłem. Ej.
Już.
No patrz co za gnój, no.
Ty, ich idzie więcej.
Komuś walnąć pułapkę?
Nie.
Dobra, dajemy radę. U
Co to jest Dubi?
O.
nas... Yy, oni podchodzą, to nagle się rozsuwa, rozkręca i ciachaj.
Wydaj.
Miło.
Nice.
Pa, co ci teraz walnę, stary.
Ups.
Ty już masz ósmy level.
No.
Bo on grał na singlu, żeby nie odstawać levelem, nie?
Aha.
No właśnie.
Jest!
Co to
Takie
Dawajcie mi
jest?
fajne.
tutaj.
<laughs>
Są
Dawać mi tutaj
Chyba bloczy.
ładne.
Chyba też
Aha.
te, jak, jak to się nazywa?
bloczy.
O, tanki.
Dobra. Bierzcie wszystko.
Słuchaj, jak nie będziesz dawał rady albo Archu, to mówić.
Będę dawał radę.
<laughs> Będę się śmiał, jak zginiesz.
Dobra. Nie śmiej.
Dobra, dobra.
Archu zginie, dobry suchar.
<laughs>
A Archu jest słaby. Pamiętajcie.
E, dobra, uspokójcie się.
Dobra, dawajcie.
Dobra, G.
No
Mam
Go się.
oczywiście...
naspamować tymi pułapkami tutaj?
Nie, no tyle nam wystarczy.
Oczywiście suchemu nikt tanku nie dał. Znowu.
Poczekaj, aż wyjdą. Dobra.
No właśnie, zgniłem.
No sam mówię, żeby poczekał, a sam się pcham na nich jak debil.
To.
No ja. Do ciebie mówiłem, żebyś czekał, a sam rzuciłem się na nich.
<laughs>
Fajnie, fajnie.
No. O, mam już kuszę.
Nikt mi znowu tanku nie dał.
Tak, mam?
U, aha, te. No to jest dobre. Ten...
Ła, ty brzydalu, ty niedobry.
Ten jak przeżywa. Aż musiał zjechać potworka.
Patrz, ja nic na to.
Ej, to... To jest trochę niesprawiedliwe, bo ich jest za dużo. A nas jest tylko cztery.
Tak niesprawiedliwe. Że ty masz, wbijasz level i w ogóle. A oni nie.
I w ogóle.
Dobra.
I w ogóle. <laughs>
Bo ja jestem fajny.
Za to ja mam takie, takie fajne laserki.
Ja nie mogę, wy macie te tanki, ja szybciej. Oj, uciekli mi dwaj. Dobra, nic nie mówiłem.
Dać coś tam czy nie?
No dawaj, mówiłem wcześniej.
No to czekaj chwilę, Dubi.
Uciekło mi dwóch, trzech.
Ja lecę mu dać.
Nie, trzech.
Okej.
Jak to zabrzmiało? Ja lecę mu dać.
O, ork.
<laughs>
Ja go skosił.
Archu, chcesz coś?
Nie, dziękuję.
Ja chcę.
Pomyliłem drogi.
Ja mam swoje działka, więc...
Nie tędy droga.
Suchy, ja ci dam jedną kuszę tam.
Dobra.
Dobra, już daję.
I z tymi koszami już będzie teraz tak łatwo, tylko fajnie szło.
Jedną czy dwie? Okej.
To?
Dobra, masz kuszę na samym środku.
Daj, jedno.
Dobra.
Teraz ja nic zostawię.
Dawaj manę, złodzieju.
Boże.
A ja potrzebuję many. Czekajcie, ja sobie wezmę skrzynki.
Dobra.
Mów za mało many. Jak w Diablo.
Ne.
Dwójce?
Dobra, tu jest jakaś kusza koło mnie, jakby chce kto... To chyba Dubi ją ma, tak? Czy Janis? Janis ją ma.
Nie, nie, ja nic.
Nie, lubię. Jaką kuszę ja mam?
No bo ty...
Do wzięcia.
Oj.
O, tutaj też masz jakiś... Co mu daje broń?
Chłop.
Ja mam jakąś różdżkę kijową, ja też chcę.
Ech. Dobra, jestem gotowy.
Ale masz śmieszne, fajne kusze.
Dobra, git, ja jestem gotów.
Dobra, ja też.
Też.
Dobra, dawaj się gra.
Jak Dubi jesteś gotowy, to czemu nie dajesz? I ostatnio, proszę, proszę.
Dubi, to, to ty lewo, ja prawo.
No dobra.
Cwaniaki.
Archu, ty lewo i prawo, uho, ho, a się, się dowalili.
Ty siekło mnie zrobiłem.
Wszystko ładnie, pięknie. Ej, Janis, dobre te twoje te blokady, nie?
Co?
Dużo, dużo dają te twoje blokady. Bo to, ja je uleczyłem i teraz nikt nie przechodzi.
Ne.
Znaczy, walę w nich jeszcze nie.
Dobra.
Nie, nie jestem pewien, którędy wychodzi ten główny ork, co ma tak dużo życia. Chyba dołem, nie?
No.
Fuck, nie mam już prawie many. Znaczy nie many, tylko tego naboju.
Nie, ten, ten wielki ogr.
Ale to mnie denerwuje.
Chodzi ci o tego ogra, co ma piętnaście k life'a.
Tak.
To on środkiem.
No gra...
To on środkiem idzie.
No.
Ale, ale zwardu... Nie zwarduje, Boże mi się z lolem już myli. Ale ze spamie tych pułapeczek śmiesznych.
Ej, Janis, nagramy kiedyś coś z Lola.
Dobra, ja już...
Dawaj.
Dobra.
Dzisiaj, zaraz, ranked.
Tak, dzisiaj weź, ja mam słabe łącze.
Ogólnie musimy dzisiaj zagrać rankeda.
No, teamowego.
No to zaraz po tym możemy, albo po, po dwóch tych.
Dobra, dobra. Teraz gramy w co innego, tak?
Dobra,
No właśnie.
No właśnie, teraz się tutaj skupcie, a nie gadajcie o jakichś tam ile.
dobra. <laughs>
Dobrze, przepraszamy.
Ach, ej, Archu chcieli nas podnie wykorzyst- podle wykorzystać.
Nie bijcie.
No.
No, ta.
Tutaj niby z nami, a zachęcają do siebie na Lola, o proszę.
No właśnie.
<laughs>
Wspaniale.
Archu, Archu, dać ci jakąś kuszę tutaj czy coś?
Wykorzystaliście mnie. A no, możesz postawić, możesz. Nie odmówię, nie odmówię.
Dobra, już, już ci daję.
Ty pa, i teraz, teraz się podlizuje.
No, a jak?
<laughs>
Ej, jak ja na przykład mogę usunąć jedną pułapkę?
Yy, wciskasz scrolla, czyli ten taki środkowy w myszce i self defense.
No wiem, który to jest.
No.
Ulepszę, dubiel nawet
Ha.
O,
ulepszę ci to.
Taki fajny.
Okej. A ja ci ulepszę wieżyczkę.
No.
ale mam ładne rękawiczki.
A jak ja coś swojego ulepszę, to będzie silniejsze, tak?
Dobra.
No.
Tak.
I to kosztuje sto many, a potem dwieście i tak dalej, tak dalej.
Oj, ej, teraz idzie tych dwudziestu dwóch z dynamitem.
No.
E tam, damy radę.
Na light.
Bardzo nie.
Dobra. Dawajcie G.
Czekaj.
Nie ma czeka.
Go! Dwajcie.
Ja już. Dobra, Enis, ty znowu prawą, ja lewą.
Czy ty możesz iść, nie wiem, gdzieś do kogoś zmieniać, bo tutaj jest
No.
ogarnięcie akurat.
No widzę.
Ja se postoję i popatrzę.
Stary, jak oni podchodzą do tego, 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 tego śmiesznego laserka, od razu dodają.
No.
O fuck, fuck.
Mnie rozwalają te wielkie kusze, które rozstawiłem.
O, idą te.
Bo one tam stoją z tyłu, podchodzą i nagle dostają.
Co to miało być?
No, kamikadze.
No
What the
O
rozwa...
To jest
Jezu.
fuck, co oni robią?
ten. Oni są z Al-Kaidy, ci z dynamitem na plecach.
Tam moja babcia nimi steruje.
Tak.
Aż teraz dopali.
O, jakiś staw dla archa.
No co za gówienko!
O kurde, padam.
Ha!
Czekajcie, szybki heal.
Jakie cioty, Boże!
Tak, cioty! Ja nie daję im niszczyć naszych wieżyczek, tylko biorę tych z dynamitem na siebie.
No. No ja też. I co?
Już to widzę, ile ty masz życiem, życia tym mąkiem.